Dzień dobry przyjaciele, w 58. części idziemy w końcu z misją fabularną. To mogę wejść? Nie, nie mogę. O, zaliczyliśmy wszystkie misje poboczne, które były do zaliczenia. I wreszcie możemy iść tu. Uziwa. W tej grze jest tyle do zrobienia, że się w głowie nie mieści. Od zbieractwa po misje poboczne, po fabularne, po te tanuki całe, po sążki Jizo i inne rzeczy. Tam są duchy, ale kuźwa, nie chcę się wpierdzielić na... <gasps> Dużo duchów. Dobra. Znając moje szczęście, pewnie zaraz coś wyskoczy. No. Mówię, nie lubię zbierać dachów tych duchów, bo kurde... Bo już ten czerwony dureń wyskoczy. Z którym nie lubimy walczyć.
あとは外に送るだけだ。
Dobra. Idziemy wreszcie do misji pobocznej, bo się już zaczynam rozpraszać. Dobra, gdzie to było? A te duchy pozbieram sobie, nie nagrywając po prostu. Dobra, co tu nas czeka? Hop.
なんだ、何が起こってるんだ。
あの巨人だ。くそ、まるで嵐だな。
O fuck.
ついでに敵まで出てきやがったぜ。
Jaki przyjaciół. O! No! Ale to było nieuczciwe. Przecież miałem mu zabrać ten rdzeń. Gin grzesz. Ciul. Ale mało zostawiało po sobie amunicji. Co znowu? O fuck. No.
Dawaj, rdzeń. Yes.
終わった。
Uff.
出てくるなら出てくるって教えておいてほしい気分だ。
Dokładnie. Ale te medaliony są pomocne, Boże.
あれは迂闊に近づける代物じゃねえ。あの世の霧が集まってできてる。このまま突っ込んだところで魂が引き剥がされるだけだ。
じゃあどうすればいいんだよ。
簡単だ。思いっきり突っ込むんだよ。
Oj.
案内する。行くぞ。
Niezbyt dobry pomysł. Nie no, nie zostawiaj mnie, bo znowu będę bez mocy.
いい動きだったぞ。
A nie, mam dalej moc, dobra. Bałem się, że ten... Że mnie opuści i zostanę znowu tylko z łukiem. Czemu to jest?
突っ込むって大丈夫なの？
前に凛子たちが霧を突破する方法を考えていた。それにかけてみるんだよ。
Myślałem, że mogę to oczyścić, tą kapliczkę, bo jakoś wydaje się przeklęta. Dobra, gdzie mam iść? A te bramy nie mogę oczyścić? No właśnie. No właśnie. A teraz musimy iść tutaj. Idź za KK. O, coś pikało. Nie, to to, dobra. Mamy coś nowego, czy nie? Majki 12 tysięcy. To. I to. Dobra. Te duchy bym pozbierał, ale wiem, że to mnie od cholery czasu będzie zajmowało. Tutaj w ogóle nie mogę wejść.
To są kurde duchy. Ech, szlak. O! No. Nie, nie będę walczył z tymi kulkami. Czy kulkami. Tymi no, sześcianami. Chcę w końcu tą grę przejść, bo już kurczę zajmuje to tyle czasu. Teraz się rozpraszam. A tu coś jest. Co to? Coś pika. Pika, pika. Przede mną. O, Jizo! Oje. Pewnie. Medytacja wiatru. No. No patrz. A nie, nie mogę tam przejść. Czy mogę? No, no, no. Ty, mogę. Ale tu jest mgła. Dobra, tu dalej nie pójdziemy. Kuźwa.
何かいるぞ。
Czemu zawsze muszę coś się wpieprzyć? Dobra, idziemy jeszcze raz tu. Tyryry. Dobra, do misji głównej idziemy. No patrz. Przez jeden płot potrafię przeskoczyć przez inny, nie? Ale oczywiście. Najpierw duchy. Niedaleko 100 metrów tylko. Tak, nie mogę przeżyć, że zostawiam tyle duchów. Dobra, pozbieramy. Raz, dwa. Doświadczenia nigdy za wiele. Tu ile jest? Kuźwa.
Jeden. Tam jest, tu jest. Kurde. Drugi. Nie ma żadnych przeciwników. Coś dziwnego słyszałem. Mam nadzieję, że to nie było nic. Wycie dziwne, czy coś w tym stylu. Co to? O, Jizo. Widzę cię. Co takie dziwne dźwięki wydaje? Odwróć się. Odwróć się. No patrz, nie odwróć się. Dobra. Dwa na raz. Dobra, zbieramy tą resztę dusz. Ten posążek Jizo i spierdzielamy stąd. O ile tam, kurde, mogę jakoś wejść. A nie, on jest tu. Nie, to tym lepiej. Dobra. Gdzie ja polazłem w ogóle? O, misja poboczna. Ale jest za mgłą, więc... Dobra, jesteśmy niedaleko już.
信心深いな。
こういう時だからね。
O fuck, ile tu... O fuck! O!
大したことない。
Jakieś trofeum zdobyliśmy. Nieoczekiwani przybysze. Cholera wie, co to jest. Ale mi się wydaje, że to jest ten. Za pokonanie wszystkich rodzajów przeciwników chyba. Chyba. Albo za jednocześnie wyciągnięcie rdzenia pięciu przeciwników naraz. Się kuźwa wysłowić nie potrafię.
20. Na budkę. 21. No, jesteśmy prawie przy tym. Przy tam, gdzie musimy być. O. Od tego to nie mam pojęcia gdzieś. Czy bo to gdzieś była brama... Co to jest? Brama Tori, chciałem powiedzieć. Dobra. Gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Tam jest brama Tori. Kuźwa, to wszędzie są bramy Tori. Hop. Dobra. Nie, tam mam złe przeczucia co do tego. Ech, dobra. O, bym spadł. No, bym spadł. Kuźwa i spadł. Gdzieś jest sklep. A tu, dobra. Kupimy medaliony. Medaliony. Czemu zawsze nazywam to medalionami? Są talizmany. Kupimy talizmany tego.
コン ビニって
Ogłuszenia. Dobra, dziękuję.
物資は補充できたな。
Kurde, ale tak jest. Co tu jest? Puste? Puste. Coś mnie widzi. A to, tylko bramy Tori.
Dobra, jeszcze pójdziemy tylko tam. Tu są dwa, widziałem.
他にもいる。探さ なきゃ。
Tam jest jeszcze jeden. Hop. Kurde, 28 już mamy. Uff. I prawie 47 level. No. Dobra.
おい、無理するな、戻れ。
O! Sorry. Zapomniałem się. Dobra. Fuck. No patrz jak na złość. Ej. Wiecie co?
うまいぞ。
Czemu się czaję, żeby z nim walczyć?
邪魔するなよ。
No właśnie. Też głupi jestem. Dobra, jesteśmy przy następnej misji fabularnej. Oczywiście Marcin szuka duchów, bo czemu nie? Tam ich jest. O nie, nie, tam jest pani z nożem. Nie, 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 tam nie idziemy. Dobra, tutaj będziemy kończyć część 58 i 59 pójdziemy już tu. A tu musimy zrobić co? Nie mam zielonego pojęcia. Ale okaże, wyjdzie w praniu. Kurde, mam prawie 47 level, no. Coś bym jeszcze pozabijał. Na razie duchów szkoda mi oddawać. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie części 58, w 59 idziemy albo tu, albo czyścić parę bram Tori. To się okaże. Dziękuję jeszcze raz i na razie.